Jestem Marten i to jest moje boisko piłkarskie, a dziś zamierzam zainstalować na nim robota kosiarkę. W pudełku z częściami było 9 zapasowych ostrzy. Na robocie kosiarce są już zamontowane 3. I te śruby, którymi przykręca się domek robota kosiarki do trawy. Ale nie, my tego nie zrobimy. My postawimy domek wygodnie w środku pod zadaszeniem. Oczywiście ten kabel jeszcze pójdzie do środka, ale teraz do filmu na szybko zdejmujemy taką osłonkę. Te szczotki, które właśnie włożyliśmy, od razu czyszczą oko robota kosiarki. Teraz oczywiście wie, gdzie jest jego dom, ale musi też zacząć kosić trawę, więc teraz zainstalujemy go przez aplikację. Teraz się aktualizuje, jakby uczył się czegoś nowego.
Punkt początkowy i zdalne sterowanie maszyną.
No cóż, chłopcze, wiesz co robić. Idę popływać. Do widzenia.